Witamy Was w kolejnym odcinku Miotły Czasu. Z tej strony Paweł Wojtyś.
I Paweł Kobus. List, o którym mowa w tytule dzisiejszego odcinka, został napisany w 1675 lub w 1680 roku. W czasie, gdy atamanem koszowym na Siczy Zaporoskiej był Iwan Sirko. Oryginał pisma nie zachował się do naszych czasów, jednak w latach 70. XIX wieku została odnaleziona kopia tego dokumentu, sporządzona w XVIII wieku. Dało to podstawy do twierdzenia, że rzekomy list był mistyfikacją.
Kopię tę odnalazł etnograf hobbysta z Jekaterynosławia, a następnie przekazał historykowi Dymitrowi Jawornickiemu. Ten z kolei odczytywał pismo dla rozweselenia swoich gości, wśród których był artysta malarz Riepin. Tenże zainteresował się całą tą historią i w 1880 roku rozpoczął pracę nad przedstawiającym scenę pisania listu obrazem. Kozacy piszą list do sułtana, który widzicie teraz na okładce tego odcinka.
Czy list ten był prawdziwy? Nie możemy tego stwierdzić ze stuprocentową pewnością, ale warto go przytoczyć. Na początku jednak to do kozaków list napisał sam sułtan. No może nie osobiście zapewne. Zajadając rodzynki, dyktował jego treść swemu skrybie. Posłuchajcie.
Ja, sułtan, syn Mehmeda, brat słońca i księżyca, wnuk i namiestnik Boga, pan królestw Macedonii, Babilonu, Jerozolimy, Wielkiego i Małego Egiptu, król nad królami, pan nad panami, znamienity rycerz, niezwyciężony dowódca, niepokonany obrońca miasta pańskiego, wypełniający wolę samego Boga, nadzieja na uspokojenie dla muzułmanów, budzący przestrach, ale i wielki obrońca chrześcijan. Nakazuję wam, kozakom zaporoskim, poddać się mi dobrowolnie, bez żadnego oporu i nie kazać mi się więcej waszymi napaściami przejmować.
Odpowiedź kozaków. Ty, sułtanie, diable turecki, przeklętego diabła bracie i towarzyszu, samego Lucyfera sekretarzu. Jaki z ciebie do diabła rycerz, jeśli nie umiesz gołą dupą jeża zabić?
Twoje wojsko zjada czarcie gówno. Nie będziesz ty, suki ty synu, synów chrześcijańskiej ziemi pod sobą mieć. Walczyć będziemy z tobą ziemią i wodą. Kurwa twoja mać. Kucharzu ty babiloński, kołodzieju macedoński, piwowarze jerozolimski, garbarzu aleksandryjski, świński pastuchu Wielkiego i Małego Egiptu, świnio armeńska, podolski złodziejaszku, kołczanie tatarski, kacie kamieniecki i błaźnie dla wszystkiego, co na ziemi i pod ziemią, szatańskiego węża potomku i chuju złamany. Świński ty ryju, kobyli zadzie, psie rzeźnika, niechrzczony łbie, kurwa twoja mać. O tak ci kozacy zaporoscy odpowiadają plugawcze. Nie będziesz ty nawet naszych świń wypasać. Teraz kończymy. Daty nie znamy, bo kalendarza nie mamy. Miesiąc na niebie, a rok w księgach zapisany. A dzień u nas taki jak i u was, za co możecie nas w dupę pocałować. Podpisali ataman koszowy Iwan Sirko ze wszystkimi zaporożcami.
Podobało wam się? A musimy wam powiedzieć, że my czasami czytamy oba listy dla rozweselenia naszych znajomych w podrzędnych knajpach Klerykowa lub, jak chcecie, u Żawca, czyli Kielc.
Teraz kończymy. Daty nie znamy, bo kalendarza nie mamy. Miesiąc na niebie, a rok w księgach zapisany, a dzień u nas taki jak i u was.
Stop!
No i tyle na dzisiaj.
Dziękujemy wam, drodzy widzowie, że byliście z nami w tym odcinku. Dziękujemy wam bardzo za dotychczasowe wsparcie i prosimy o kciuki w górę, komentowanie, subskrybowanie i przekazywanie znajomym. Do następnego odcinka, czyli do zobaczenia i usłyszenia już za kilka dni. Mówili do was Paweł Wojtyś.
I Paweł Kobus.
Cześć.
Hej!
Hej!